Joanna Kuligowska, siatkarka Centrostalu Bydgoszcz. W niedzielę gracie z Gwardią Wrocław. Z jakim nastawieniem podchodzicie do tego spotkania?
No na pewno skoncentrowane. Jest to bardzo silny zespół. Tak jak w sumie w tym roku wszystkie zespoły, nie ma jakiegoś tam słabego zespołu. Skoncentrowane, zmobilizowane. Mam nadzieję, że będzie to pierwszy mecz, w którym dobrze zagramy. Pierwszy set.
Czy po tym ciężkim spotkaniu z Dynamem Krasnodar i męczącej podróży z Rosji będziecie miały tyle sił, by wygrać ten mecz niedzielny?
Wie pan co, naprawdę ten tydzień był ciężki dla nas, bo w sumie długa podróż, 2 dni wycięte z życiorysu, jak to się mówi. No, musimy dojść do siebie, nie mamy innego wyjścia. Wczoraj wróciłyśmy, dzisiaj już trenujemy, jutro trenujemy, a w niedzielę mecz.
No właśnie, gracie w mecz z Gwardią, która ma w swoim składzie wiele znanych zawodniczek, m.in. Anna Witczak, Maja Tokarska. Kogo obawiacie się najbardziej?
No, tych dwóch nazwisk także się obawiamy, ale jest jeszcze jedno nazwisko zawodniczki, nie zdradzę, bo później jak będzie czytała albo słuchała, to będzie wiedziała. Nastawiamy się na zawodniczkę jedną, bardzo dobrą, skoczną i silną.